Siema, widzę, ja jestem Kalkam, wy jesteście wy, nic się w tej kwestii nie zmienia. Co się jeszcze nie zmienia? No mój rating, bo w sumie nie grałem od ostatniego czasu, więc wychodzi tak, że będziemy mieli dwa Overwatche pod rząd i z jednej strony to spoko, że nie grałem, bo teoretycznie mógłbym spaść i w sumie no, nie móc już overwatchować, a z drugiej mógłbym wbić więcej, więc to nigdy nie wiadomo, no nie? Ale spoko, bo duelków też się doczekacie, w międzyczasie lecimy z Overwatchem. Okej, to oczywiście Nigeria, no bo mamy follow cara. Generalnie tak, tutaj nie ma co wygooglować. Szybki guess we wschodnią Nigerię, a jak mu to wyjdzie punktowo, bo ja nie jestem pewny, jaki jest region guessing. Wow, to mu wyszło w ogóle na 5K, nie? Ale nie miał tego skryptu, co byłby częsty, więc w sensie, że wiecie, żeby mu spinpointowało na mapie. Dziwne, że zmienił sobie nagle z Jimety na Jalingo. Nie mam bladego pojęcia. Ogólnie wydaje mi się, że to auto jest dość dużą poszlaką. A, on jest jeszcze na movingu, to też jest ważne, a w sumie się nie ruszył z miejsca, ale nie ma po co się ruszać, bo jak mamy follow cara tego typu, to jesteśmy pewni, że jest to Nigeria. Oczywiście follow cary można też spotkać w Tunezji i w Kenii. I pewnie jeszcze gdzieś, ale te są najbardziej popularne. No, więc Nigeria jest pewna. Czerwone auto jest mega rzadkie, więc podejrzewam, że ono wskazuje na wschód. No, zmiana miasta może być uznawana za dziwną, ale według mnie ziomek jest niewinny. Nie miał na pewno co wygooglować, ale skryptowania raczej też nie. Chyba miał więcej szczęścia niż skryptu, tak bym powiedział. Dobrze, lećmy dalej z... Znowu? Nie, no to wychodzi. Ciekawe, dwie powtórki z tego samego państwa. No, zobaczymy, co on wykmini, ale no, wygooglować nie ma co. To jest no move, więc nic dziwnego, że się nie rusza, spoko. Popatrzył sobie okolice, czy jest górzyście, czy nie. To mi się też podoba. Czegoś jakby szukał, nie wiem w sumie trochę czego, ale może coś tam znajdzie. Póki co mega legit. No, co do Overwatchy, mega mnie cieszy, przynajmniej patrząc na statystyki wychodzi na to, że wam one się spodobały, bo w sumie to ma najwięcej wyświetleń na moim kanale właśnie poprzedni Overwatch. Nie wiem, po co coś takiego zgłaszać, no ani to nie było blisko, ani to nie było nic dziwnego, może to jest na niskim elo, na niskim ratingu i koleś nie wiedział, że są w Nigerii, nie? Na przykład, nie mam pojęcia. W każdym razie to jest oczywiście mega legit.
Lecimy dalej. Bardzo się cieszę, kontynuując myśl, że tak miło przyjęliście te Overwatche. Mi się to ogólnie mega podoba. Nie chcę rzecz jasna tym spamować, no bo to nie ma sensu. Nie patrzyłem, po jakiej stronie jest kierownica, ale wydaje mi się, że to jest Malta. Chyba, jakby jak jedziemy po lewej, no jedziemy po lewej, czyli to będzie na pewno Malta. Spoko. Z Maltą jest tak, że jak już się jej wyuczycie, to jest mega łatwa do odgadnięcia, a ja mam tę przyjemność, że w ogóle na niej byłem, więc zanim jeszcze grałem w GeoGuessera, byliśmy sobie na Malcie i generalnie tydzień pobytu tam pozwala bez kitu w miarę na instancie Maltę gesować w GeoGuessrze, to jest mega spoko. Ona gdzieś tam generalnie ma taki swój unikalny wygląd, no nie? Na pewno o tym wiecie. No, tu jest ogólnie napisane Valletta, ja już właśnie kojarzę po tych autobusach, że takie tam jeździły. Mega fajnie z Malty wspominamy to, że tam była jedna karta na autobusy, generalnie dość tania, bo za tydzień chyba tam z 40 euro może i generalnie wszystkie linie po tej wyspie sobie śmigały, no nie? Mega wygodna rzecz. Znaczy to też nie jest jakieś wow i odkrycie, no bo to tak jakby sobie kupić jakiś miejski tam bilecik. No ale jak chodzi tam ten, o właśnie o podróżnicze takie aspekty, to mega spoko. Tutaj ziomek mega długo szuka, miał napisaną stolicę, bo okej, no może nie znać jakiego, bo tam było kilka miast, w sumie nie patrzyłem jakie. No ale stolicę, no najwidoczniej nie zna, nie? Wychodzi na to, że musi nie znać. To jest bodajże w ogóle język maltański, no nie? Nie wygląda mi na żaden inny, a wiem o maltańskim to, że był mega dziwny, nie? Ej, no nie gadajcie, że koleś nagle będzie cheatował tutaj. To była taka fajna runda pod pogawędki, ja coś tam sobie opowiadam i on tu nagle zacznie cheatować. Nie, no nie gadajcie. Ja myślałem, że on będzie legit i to będzie easy Malta. Co? <laughs> On tu Islandię wynalazł? Co jest? No to bywa Malta, to się nie myliłem. Nie, no dobra, wiecie co? Bo na pewno was to ciekawi, mnie to przede wszystkim ciekawi, co on tam znalazł, także ja to wbijam w Google i zobaczymy, co mu wyskoczy. Wpisując Wiet il Krain, no to mamy Maltę. W zasadzie nawet nie jest nic blisko Islandii, zobaczymy dalej. Okej, no jak wbiłem następne, no to to jest też Malta i nawet nie jest blisko Islandii. No i trzecia rzecz to też jest Malta. Skąd on wyciągnął Islandię? Dobra, ja sobie to włączyłem znowu. To znaczy tak, żebyśmy zobaczyli, jak on dużo to <laughs> tu się patrzy, a ja wam powiem, co o tym myślę. No bo nie wiem, to brzmi abstrakcyjnie kolesia zgłosić, jak on był, wiecie, 5000 kilometrów od celu i że on niby cheatował. Generalnie to jest dziwne, bo tak jak widzieliście, wpisałem te trzy rzeczy z osobna i tego nic tam z Islandią nie było związanego.
Nie wiem, jestem w szoku, może to dla niepoznaki tak strzelił, ale <laughs> to jest niemożliwe. Nie wiem, no ja widzę tutaj szansę, że no ile to było? No dobra, no z 15 sekund. Generalnie powiedziałbym, że googlował, ale na przykład widzę taką szansę, że koleś, co no, że koleś jakoś próbował rozkminić, co to jest za język, bo na Islandii też jest jakiś, powiedzmy, dziwny, nie? Że jeśli go nie znasz, to jest dla ciebie dziwny. Ja go nie znam, więc dla mnie jest dziwny. No i może jakoś, nie wiem, siedział i myślał, co to jest za język. Nie wiem, <laughs> nie mam serducha go zgłosić za cheating, mimo tego, że tak to wygląda, no ale nawet jakbym się nie postarał, widzieliście przed chwilą, jeszcze ostatni test, wpiszę to wszystko naraz. No, mamy to wpisane wszystko naraz i to jest dalej Malta. Ja nie mam pojęcia, skąd w ogóle pomysł na Islandię, nie? No, ogólnie wychodzi na to, że całkiem śmieszna runda, bo kompletnie to islandzko nie wygląda, ani językowo, no była w ogóle stolica, było wszystko, ale podejrzewam w takim razie, że jest to po prostu koleś, który zaczyna swoją przygodę z GeoGuessrem. Może on naprawdę myślał, co to jest za język. No nie wiem, nie, wydaje mi się, że nie mogę tego zgłosić, mimo tego, że dziwny, wiecie, jak to się, dziwny movement, nie? A poza tym, no gdyby już chciał googlować, to dlaczego miałby nie wygooglować info z autobusu? No chyba, żeby na przykład nie skumał, że to jest jakieś info, nie? Ale no to było generalnie tak, Gozo to jest wyspa należąca do Malty, Valletta to jest stolica, Sliema to też jest takie znane miasto. No to jakby wpisał cokolwiek z tego, to już by wiedział. I tutaj w sumie w ogóle miał Italia, nie? Ej, on miał, ja wiem, że no to nie jest Italia, ale to jakby już strzelił w te Włochy, bo to może wyglądać włosko momentami, bo to byłby dużo bliżej niż Islandia. <laughs> Ale w ogóle powiedzcie mi jeszcze, czemu ktoś coś takiego zgłosił? To jest zasadne pytanie. No chyba, że w ogóle nie wiem, to jest jakiś. Może to być zbugowane, nie? Bo mi tu się nic nie klei. W każdym razie znowu nam długo zeszło na jedną rundę. On jest niewinny. Bardzo chętnie dajcie mi znać, co według was ten typ mógł mieć na myśli, bo ja nie mam pojęcia. Okej, nie widzimy przedniej blachy, to jest moving, to jest ważne dla nas. O, okej. No to znaczy Stany tu są oczywiste, nie? Ale ciekawe, że ziomek nawet nie szuka. Dla mnie Indianapolis by nie było oczywiste. Zobaczymy, czy jest. Znaczy, okej, no zakładam, że jest, no bo jeśli już to ktoś zgłosił, no to pewnie to będzie Indianka, a nie jakieś te jeszcze wschodniejsze Stany, bo właśnie ja bym strzelił pewnie w bardziej wschodnie. Zobaczymy, co on tutaj długo w ogóle czeka na to. Okej, 5K. No, 5K to niedosłowne. Spoko, poczekajcie, wcześniej się nie przyjrzałem, czy poszedł mu pinpoint.
Ogólnie to nie poszedł ten taki typowy ze skryptu, ale po chwili poszedł, nie? I wydaje mi się, że tutaj poszedł na 5K. Tak, najprawdopodobniej tak. On teraz przeszedł do góry, że niby... A, że niby se strzelę, okej, chwilę czekam. Nie, no dobra, no to to będzie skrypter na prawie na 100%. Jeszcze chcę zobaczyć, mogłem w sumie przewinąć, chcę zobaczyć, czy 5K było tam, gdzie mu się kliknęło. No jasne, to 5K generalnie mu się wbiło w tym momencie, więc nie ma najmniejszych szans, żeby... No, jakieś tam są, jasne, ale generalnie ja w to nie wierzę, że koleś by sobie kliknął w takie małe miasteczko losowo na mapie Stanów Zjednoczonych. Podejrzewam, że on nawet tego miasta by nie znał, gdyby nie skrypty i generalnie miałby 5K, nie? Więc to jest dla mnie, to jest scripting. Nie miał czego wygooglować, więc jest niewinny w googlowaniu. Lecimy dalej. To jest moving. Widzimy język hiszpański, więc już w miarę wiemy, gdzie jesteśmy. Oczywiście Ameryka Południowa, bo tak to wygląda. No, szybka dygresja, to jest kozackie w tym Overwatchu, że cały czas teraz są nowe rundy, bo tak jak wam w poprzednim sobotnim odcinku mówiłem, że nie wiadomo, jak dużo ich jest, jak dużo będą się powtarzać, no niestety cheaterzy cały czas są i cały czas będą nowe rzeczy do oglądania, no nie? Także tak jak mówiłem wcześniej, też się staram skupić tutaj w międzyczasie na tym, co on tam sobie znajdzie, ale póki co nic takiego. Widzę też, że powtórka jest dość długa, więc pozwalam sobie na pogadanie. No, to póki co bardzo chętnie będę wrzucał odcinki z tego. Ja wierzę, że one też mają większy sens, to znaczy, że my tych ludzi faktycznie możemy łapać. Ja też mam nadzieję, czegoś was nauczę, żebyście wiedzieli, kiedy zgłaszać cheating, żebyście wiedzieli, jak już będziecie mieli albo jak już macie Overwatcha, no to może was do czegoś zainspiruje, żebyście też wiedzieli, czy tych ludzi banować, czy nie, a raczej zgłaszać do bana. No właśnie, a co do zgłaszania do bana, to koleżko, za długo tutaj patrzysz, nie? Okej, umówmy się, wygooglować na pewno by mógł, nie? Czy to napis Santura, czy numer telefonu, na luzie by zdążył, czy to zrobił? Zobaczymy. Znowu to jest Santura, no. Chociaż Santura... No właśnie, bo on to mógł googlować, ale wątpię, że to by mu coś dało. To na przykład może być na przykład ścieżka dla rowerów, bo tam był namalowany ludzik, co sobie jechał, no nie? No, dalej język hiszpański, tutaj bez większego info. No, za chwilę się przekonamy, czy to nie jest na przykład typ gościa, co sobie jeździ po znakach i patrzy, co może wygooglować, a czego nie może wygooglować, nie? O, no to jest idealne do wygooglowania.
Czasu mu nie będziemy liczyć, ale to już widać, nie? Generalnie to już widać. Wiecie, jak nie cheatujesz, to przybliżasz, widzisz, że Darien, najprawdopodobniej tego miasta nie kojarzysz, bo to jest jakieś malutkie miasteczko. Jedziesz dalej, nie? Oczywiście musisz mieć to z tyłu głowy, bo jak znajdziesz większe miasto i to potem możesz sobie skminić, ok, jestem blisko większego miasta, albo tyle i tyle kilometrów, bo tyle mi pokazuje kierunkowskaz. No i potem możesz szukać tego mniejszego, żeby mieć jeszcze lepszy wynik, no nie? Nie zawsze ma to sens, czasami jest lepiej strzelić większe miasto, żeby nie dawać czasu przeciwnikowi. No tutaj bezdyskusyjny googling i wychodzi na to, że gościu tutaj googlował. Ja sprawdzę i jeśli faktycznie to słowo zgubiłem, no ale sprawdzę, jeśli faktycznie ono znaczy ścieżkę dla pieszych, to dam wam gdzieś tam będzie znać. No, nie, tu jest googling w ogóle bez dwóch zdań. Pewnie nie skryptował, chociaż mówiłem już w poprzednim odcinku, że nigdy nie wiemy, co komu chodzi na kompie. Mógł skryptować, ale nam tego nie pokazał, a to generalnie chodzi o to, żeby ocenić to, co nam ci ludzie pokazują, bo z tym googlingiem też jest tak, że oni mogą wygooglować. Strat to będzie najprawdopodobniej Holandia lub coś tam w pobliżu, bo wydaje mi się, że w Belgii też może być Strat. W sumie pewności nie mam, więc jak kiedyś przegracie rundę na Belgii, to nie przeze mnie. To musielibyśmy sprawdzić. Okej, blachy żółte nie są, więc to Holandia nie będzie. No to może w takim razie tam chyba była jedna blacha czerwona, w ogóle ta jest chyba czerwieńsza na tym Volvo. No to może być nawet Belgia, czyli to ciekawe. To w sumie muszę sprawdzić, bo już zbyt mnie to ciekawi, więc tutaj wam gdzieś też wkleję, czy Strat to też jest w Belgii używane, czy jeszcze gdzieś, bo na pewno jeszcze gdzieś. No, a co tutaj ziomek strzeli, to za chwilę się... Tak, ja widziałem tę długą przerwę, ale no tam nie było co wygooglować, chociaż było w sumie, on mógł wygooglować sobie sieć supermarketów, bo jak jesteście na niskim poziomie, to to naprawdę dużo daje. Jak tam był sklepik Proxy, no to wiecie, to Proxy może być w jednym czy w dwóch państwach. Oczywiście są też sieciówki typu Lidl i jakieś tam inne Kauflandy, które są w wielu państwach, ale to wyglądało na dość malutkie. Widzę, co tu się dzieje, według mnie gościu googluje. No dobrze mówiłem, że jest generalnie Belgia. Znaczy dobrze mówiłem, zgadywałem, ale to jest GeoGuessr, tu się zgaduje, a nie mówi. No, on teraz udaje, że szuka, tak, tego Haasrode, a generalnie strzał był prawie, wiecie, przybliżył od razu w to, po patrzeniu się tam 10 sekund na znak. Nie, no to jest...
To też jest googling. O, <laughs> ale co najśmieszniejsze, no właśnie, strzelił w Haasrode, ale no akurat nie jego wina, nie? To znaczy nawet gdyby nie googlował, gdyby się znało miasteczko Haasrode, to i tak by się tu strzeliło, no bo to musi być w miarę w pobliżu, jak przyjechało to autko. Nie no, ale tu za długo. Ciekawi mnie tylko, czy faktycznie sobie mógł googlować ten proxy. A to jest generalnie chyba nie na fladze Holandii, albo nawet na Holandii, albo na jednego z tych ich regionów. Flamandia lub ten drugi. To też pewnie gdzieś tu wkleję, ale nam wyjdzie edukacyjny odcinek, ale to spoko. No, nie, tutaj generalnie. A ciekawe, czy BE oznacza Belgia. Duży sens by miało, żeby tak było. Więc to by była kolejna poszlaka. No ale generalnie za długo tutaj szukał i zbyt idealnie przybliżył w Haasrode, bo nawet jakby się zastanawiał i pomyślał, że okej, może mam tu jakieś poszlaki, jak na przykład to, że to jest Belgia, albo okej, kojarzę nagle język, no to raczej nie strzelasz, nie przybliżasz dokładnie tam, gdzie jest to Haasrode, no nie? Także według mnie to jest googling. Nie jest scripting, ale jest googling. No dobra. Lećmy dalej. Bardzo przyjemne są te Overwatche, tak jak mówiłem, jak się jeszcze ma z tyłu głowy to, że to ma jakiś większy cel, to to jest mega fajne. Ciekawe, to jest no move, nawet się gościu nie obejrzał po okolicy i od razu strzela pod Moskwę. To znaczy, to nic dziwnego i to nie jest zły guess, ale ciekawe, skąd taka pewność od razu. Jeszcze zobaczymy, jak ten jego guess wyjdzie, no bo co, nagle tak przesunie? Okej. A, teraz się rozejrzał. Okej, no może ma taki gameplay, że na początku chce mieć powiedzmy jakąś okolicę, co mu się wydaje. No, nie wiem. Tak wstrzymałem komentarz, bo byłem pewny, że on coś zrobi. <laughs> A on dalej stoi w miejscu. O, i nagle strzał pod 5K. No, no ciekawe. Znaczy okej, no tutaj Rosja to nie dziwi nikogo, przynajmniej tak mi się wydaje, że nie powinna, taka zachodnia raczej też nie, no bo generalnie tak wygląda bardziej zachodnio. To znaczy, wiecie, sama już autostrada generalnie ilu pasmowa, trzypasmowa, wskazuje o tym, że to raczej nie jest jakiś tam dojazd nie wiadomo skąd do nie wiadomo kąt, tylko właśnie to by była ta zachodniejsza część. No, ale to 5K mimo wszystko jest ciekawe.
Tak jak mówiłem ostatnio, szkoda, że nie wiem, jak działają wszystkie skrypty, bo znaczy wiecie, na pewno jest jakiś taki, który od razu ci nie klika na mapę, żeby to nie było takie obvious, tylko który ci gdzieś tam wyświetli współrzędne albo wyświetli na monitorze obok zdjęcie na mapie, nie? Zdjęcie na mapie? <laughs> Niekoniecznie o to mi chodziło, lokalizację na mapie. Albo lokalizację na zdjęciu, może chciałem powiedzieć, to też by nie miało sensu. No, w każdym razie już chyba wiecie, o co chodzi. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ogólnie albo jest koleś kozakiem, no bo wiecie, jak ja sobie ostatnio pooglądałem Blinkiego u niego na YouTubie, co on robi, ale poczekajcie. No niby nie miał na takim dosłownym 5K, no miał trochę na dole. Dziwne, takie dziwne, więc totalnie się nie dziwię, że ktoś to zgłosił. Nagle wiecie, od teraz się zaczynają dziwne rzeczy, bo przybliżenie na zachodnią Rosję według mnie spoko, ale klikasz w Riazan, potem nagle zmieniasz, w ogóle bez obejrzenia się, nagle zmieniasz na pod Petersburgiem, co jeszcze może mógł rozkminić, bo generalnie to Petersburg jest bogatszy niż stolica Rosji, niż Moskwa, więc może jak zobaczył tą trzypasmówkę, a de facto sześciopasmówkę, no bo jeszcze dwustronna, no to może jakoś skojarzył, że okej, tutaj ładniej. No i może dlatego dał pod duże miasto. Wiecie, ja staram się trochę tłumaczyć ludzi, którzy nie są według mnie mega obvious. Nie wiem właśnie, czy to dobrze. Może się powinienem tak trochę nastawiać, że jednak takich gesów się nie daje. Nie no, ogólnie koleś na wysokim elo na luzie, nie? Jak najbardziej. Czy to Blinki, czy tam Kratsu, kogokolwiek, kogo sobie popatrzycie na YouTubie, jak oni wrzucają swoje gesy, no to oni są chorzy generalnie w pozytywnym tego słowa znaczeniu, więc ktoś taki na luzie, nie? Na luzie, no gorzej jak to jest jakiś no-move na goldzie czy coś, no to wtedy można by podejrzewać typa. Według mnie jest insufficient, jest podejrzany jak najbardziej, ale nie jest to takie, to nie są takie obvious cheaty jak te przed chwilą, nie? Więc no ja zostawiam tak. Jeśli uważacie inaczej, to dawajcie znaka, ja mega chętnie, nie? Irlandzkie znaki, o, no, o, dobra. Czy UK-owe w ogóle znaki? Mogą być też UK-owe, ale co to był za pinpoint? To za chwilę się przekonamy. No bo to, że szybko odpalił mapę, to nic dziwnego totalnie. Liverpool w ogóle.
To ja się musiałem pomylić, spoko, to UK-owe znaki. No to nic dziwnego, że leci w UK, no w tamte okolice, ale co to był za... Nie, no dobra, no to wcześniej jeszcze tego nie zauważyłem. No to jest obvious, nie? To jest obvious. Jak miał 5K tutaj na Liverpoolu i nagle znowu to ma na Liverpoolu, no to jest obvious, no nic dodać, nic ująć, nie? Jeszcze zobaczmy, ale to jest na stówę tamto miejsce, nie? No, tutaj po lewej stronie. Nie, no i to jest obvious. Tak jak tamten naprawdę mógł być dobry, no to tutaj nie jest dobry, tylko jest guilty, nie? Po prostu i tyle. Także szybko, łatwo poszło, lećmy dalej. W sumie jeszcze nie mam pewności, co to by było. No, Ameryka Południowa, nie? Ale tutaj musiałem się zastanowić nad krajem. Wydaje mi się, że nie, co ja gadam, jaka Ameryka Południowa, to Filipinki. Okej, no to teraz łatwe Filipiny. Był taki slogan, czy jakaś taka reklama, to jest bardzo częste u nich. Ruch prawostronny się zgadza, asfalt wylany się zgadza. Co mi podpowiedziało o Ameryce Południowej, to nie wiem. Podejrzewam, że 3% skupienia więcej i bym łatwiej strzelił. No, generalnie język angielski, jakieś tam kamele. Wszystko się zgadza. No dobra, tu widać, że jest dłuższa powtórka, koleś lubi sobie popatrzeć. To jest na pewno niższe elo, no bo wyższe elo by albo od razu strzelał w Filipiny, albo jeśli jest duży mnożnik, bo tego też nie wiemy, a Filipiny są duże i na nich można odpaść, no to wydaje mi się, żeby albo szybciej jechał, albo dokładniej patrzył na te info, nie? A tutaj on sobie zwiedza świat, no to jest fajne w GeoGuessrze, w końcu płaci te dwie dyszki, czy tam 12 zł miesięcznie, no to wiecie, sobie zwiedza, patrzy, teraz sobie chwilę stanął, jakiś fajny krajobraz, no i wszystko w porządku, no tak trzymaj. No, dalej język angielski, także generalnie państwo nie jest trudne. Mi się w ogóle wydaje, że to może być stolica, no bo tak w zasadzie nieco ładniej, ale może mi się też wydawać, to się za chwilę przekonamy. O, no tu jest oczywiście napisane, że w sumie nic takiego, ale <laughs> typowo filipińskie. Czy to jest w ogóle ich natywny język? Nie jestem pewny. Ta Neg to było bodajże Negro i to chyba znaczyło jakiś tam region w Filipinach, no. Jeśli tak jest, to wam tu gdzieś wkleję. A jak nie jest, to może też wkleję, że tak nie jest. <laughs> No, oj, to dużo, długo tutaj szuka. Zdecydowanie za długo, nawet z jego vibe'em takim luźnym, że sobie zwiedza to państewko. No, mega długo. Okej, no to powiem... A, już chciałem to przesuwać. No to powiem wam, że właśnie chciałem skipnąć trochę i wam oszczędzić patrzenia się w ten znak, ale zaczął coś już tam szukać, więc No zobaczymy, gdzie strzeli. Według mnie to jest Jeny, gościu jest mega spowolniony. No według mnie to był googling. A, jeszcze strzelił w Negros. A to może Negros to może was okłamałem. Może to było miasto, a nie, że jakiś tam region. Pontevedra, no to to jest dokładnie to. A, jeszcze powiedział koleżance, że niby znalazł czy coś. No dobra, no to nie. No, to jest na pewno cheating. I co, jeszcze teraz coś zobaczy? No dobra, no kliknął tam. Nie, no to jest ogólnie googling. To jest googling. Koleś jest guilty. Pewnie nie skryptował. Ej, dobra, bo ja widzę, że jest już 27 minut, czy tam po cięciu wyjdzie mniej, ale tak się fajnie to patrzy, że jeszcze z jednego czy dwa klikniemy. Co to jest? Moving, okej, no w sumie tu ma zblurowane rzeczy. Hotel Babin Zub. No i co, on po prostu sobie hotel wygooglował? <laughs> Co wy mówicie? No, bo coś zaczął przybliżać. No dobra, to jest na pewno googling, ale wychodzi na to, że po prostu hotelu, tak? Sprawdziłem to dla was. Wygląda na to, że Serbia to wiedział. Faktycznie po wpisaniu hotel Babin Zub to jest ta Serbia. Zobaczmy jeszcze, czy region guessing mógł taki zgadnąć. No ogólnie mapy pokazują, że to jest tutaj, więc wschodnia Serbia, więc jak zobaczymy na to, co on kliknął, to wszystko się zgadza, więc tutaj według mnie nie ma pola do dyskusji nawet. Koleś googlował, a pewnie nie skryptował. No, także my doszliśmy do końca. Znowu długi odcinek, według mnie to spoko. Mam nadzieję, że Wam też się spodoba, no bo dość dużo gagatków przyłapaliśmy, kilku też uniewinniliśmy, chociaż no to jeszcze nie my ostateczną decyzję podejmujemy. To jest bardzo fajny tryb według mnie, będzie go na pewno więcej, chyba tak jak mówiłem ostatnio, chyba że spadnę, to go nie będzie. Duelki też będą i to na nich właśnie się przekonacie, czy spadnę, czy nie, także wbijajcie na kanał, na pewno w najbliższym czasie jakieś tam wykminimy. Trzymajcie się na dzisiaj, na razka.